Pięknie chodzi coś. O, ale piękne. No. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w tą piękną, bezwietrzną, dosyć mokrą, yy, dosyć mokry poranek. Dzisiaj łowimy na dwie metody. Wraca dystans, bo jestem na jeziorze, gdzie ten dystans potrzebuję. Byłem tu dwa tygodnie temu, akurat było tarło leszcza, więc się nic nie działo. Więc stwierdziłem, że poczekam dwa, dwa i pół tygodnia i wrócę i zobaczę, czy coś się ruszyło, czy nie. Jest to jedna z moich ulubionych wód, więc zaczynamy. Jedna wędka blisko, druga troszkę dalej, ale to zaraz Wam wszystko opowiem. I na szczęście nie ma aż tak komarów, bo jest dosyć tak wilgotno. Dzisiaj ma delikatnie wiać, więc nie ma tyle komarów co ostatnio, co było tak sucho, więc już mamy pierwszy plus. Jak widzicie, na razie bez fali, woda spokojna. Spławów jako takich nie ma, co tak jest niedobrze, bo tutaj zawsze spławy dawały znać, że coś się dzieje. Są takie delikatne spławiki, o tam, tam dalej, to kaczka akurat, więc no zobaczymy. Tutaj standardowy zestaw. Dzisiaj tylko na razie te dwa rodzaje, czyli lemon i Haribo. I tutaj mam pelet, który miałem zamrożony Skretting Dynamic Swim i tutaj jeszcze dodałem yy, Method Mixa Upfisha karmelowego, bo tutaj ryby lubią taką, ryby lubią taką dosyć jaśniejszą zanętę. Ogólnie lubią tu bardziej zanętę niż pelet, więc zrobiłem pół na pół. Lecimy. No i dobra, zaczynamy. Zakładamy przypon i lecimy. Jest to dość trudna woda, nie jest to łatwa woda. Niestety, trzeba tu się troszkę nagłowić, namęczyć, nasprawdzać dna. Tu zaczniemy od żółtego. Niestety, ale nie jest to łatwa woda i dużo razy człowiek się tutaj odbija, więc no trzeba tu dużo, dużo myśleć, dużo kombinować, dużo sprawdzać, gdzie ta ryba aktualnie jest. Zobaczymy. Dobra, teraz ja tą wędkę miałem ustawioną, to teraz to już nie wiem. No, chyba tu na tą. Jedną mam dosyć bliżej, bo tutaj bliżej lubi czasami lin chodzić. Lin lubi bliżej niż dalej, więc jedną wędkę, aha, na pewno zostawię. No i zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. Wczoraj wieczorem lekko przychorowałem, bo zrobiłem osiemnaście kilometrów. W trakcie sobie użyłem tego żela i chyba to nie był dobry pomysł, bo jak mnie żołądek zaczął kręcić, tak niestety poszedłem spać. Ale nastawiłem się na czwartą, mówię, zobaczę. Ale wstałem, było w miarę, więc Więc chyba przez ten żel, bo wcześniej mi nic nie było. Z wysiłku też to nie było, bo jak wróciłem, to spoko było, więc myślę, że to przez ten żel. Średnio polecam. Już lepiej bez tych żeli biegać. No ale spróbowałem. I to w sumie tyle. To założymy pomarańcz Haribo i rzucimy zero filozofii, zero zmian. Znaczy zmian. No tu lekko dostosowałem się, bo dystans wziąłem. Tutaj już mi dystans jest bardzo potrzebny. Wręcz wymagany. No i dobra, jestem ciekawy, co się wydarzy. Tutaj nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Nigdy. Można przyjechać i nic nie połowić. No ale taka to woda. Zobaczymy. Pierwsza godzina, półtorej nam pokaże, czy coś się w ogóle będzie działo. Bo jeżeli w pierwszą godzinę czy półtorej nie złowimy, to tak jest godzina dziesiąta taka przełomowa. Jak do dziesiątej nic nie będzie, to elo, można jechać do domu.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had.
Nie? No, branie było, kurde, ale za szybko. Branko ładne, delikatne, ale za szybko, za szybko. Człowiek się podpalił. Takie dość nietypowe, niepłotkowe. O, ale ryba. Tak mówię, kurde, nic nie wierzę. O, ale piękne branie. O, ale aż mi tu wędkę zerwało. Ładnie. Zmieniłem na żółtego i coś się zadziało. Elegancko, wreszcie. Pięknie. I to z dystansu. No, chyba, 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 chyba może być lina, ale nie jestem pewny. Może go tu lekko wyżej. No ciekawe, co to będzie. Ładnie walczy. Rzekłbym, że nie leszczowo, chociaż chociaż już idzie. To z daleka to na leszczowo mi to nie wygląda. O, kilometry zwijania. Już jest blisko. Już jest blisko.
Już coś tu mamy. O, wjechał mi na drugą stronę. No to ja go sobie tu przeciągnę. To jest po drugiej stronie. Leszcz. Ale piękne branko. Piękne branko z daleka. Piękny leszczyk. Pyk. O, ładny. Pięknie, elegancko. Człowiek już trochę zadowolony. Piękne branie, pięknego leszcza. Prawie pięćdziesiąt centymetrów. No ja już jestem zadowolony. Gdzie cię wypuścimy? Tu gdzieś, nie? Tu cię ładnie puścimy. O, leć. Piękny, poszedł. Elo. Ła! Elegancko. No i elegancko wędka z dystansu odpaliła. Bardzo ładnie. O to chodziło. Już tak zaczynałem wątpić, że dwa tygodnie przerwy się nic nie dzieje. Tak mówię, kurde, znowu nic. Kiedy to odpali, a tutaj raptownie branie. Ni stąd, ni zowąd. Tutaj te branie tych leszczy to są bardzo mocne. Ok. No i mamy pierwszą rybkę, gdzieś po około godzince. Przerzuciłem może z cztery czy pięć razy. Czyli w sumie niedużo, tak co piętnaście dwadzieścia minut. Na bliskim dystansie miałem też branie, ale takie niemrawe, co widzieliście. I na początku na dalekim miałem też dwa puknięcia, później się nic nie działo i teraz te branie leszcza, więc elegancko. Na tej wodzie to jest elegancko, nawet bardzo dobrze. Czekamy na dalej. Mam nadzieję, że to się dopiero rozkręca i że teraz troszeczkę, troszeczkę tych brań będzie i troszeczkę połowimy. Bo podnęcone delikatnie jest, więc idzie chmura też, ale ta chmura tak idzie, idzie, zobaczymy, czy przyjdzie. Najwyżej parasol się rozłoży, bo to jest jedyna chmura, która w ogóle tam gdzieś krąży. Jak ona przejdzie, to już nie będzie. Chyba że w ogóle nie dojdzie, bo tak trajektoria jej się zmienia, ale wracamy do wędkowania. No miałem przed chwilą branie na dystansie, ale niestety ryba się spięła. Takie dziwne branie. Wa wa walnęło, puściło. Poczekałem chwilę, znowu uderzyło, ale się spięła, więc tak jakby na raty brała. No ale brała i spadła, więc czekamy dalej na rozwój sytuacji, na rozwój wędkarski i rozwój pogodowy. Czy ta chmura przyjdzie, czy nie. Piękne branie. Najpierw płoteczka. No ładnie, ładnie. Ładnie, ładnie. Rozciąganie z dystansu. No, tylko nie spadnij tym razem. Tym razem tylko nie spadnij. No, ale pracuje ładnie.
Kawałek mamy na tym dystansie. Znów piękne, piękne branie. Po chwili spokoju, gdzieś piętnaście minut po przerzuceniu do dwudziestu. Ładne branie. Kolejny ładny leszczyk. Już cię podbieramy. Już cię podbieramy. Tyk, elo, piękny leszczyk. O to tutaj dzisiaj chodzi. No ten trochę mniejszy, ale branie jest. Dzieje się. O to chodzi. Co tam pierdzisz? Już lecisz. Leć. Poszedł piękny leszczyk. O! No, trochę nam się to bujnęło, ale jest tak, że trzeba przerzucić. Poczekać gdzieś piętnaście dwadzieścia minut. Kil- Co to? Kilka delikatnych skubnięć. Trzeba po prostu poczekać, przeczekać. Bo już w sumie, kiedy chcę przerzucić po piętnastu dwudziestu minutach, następuje branie, więc zanim ten leszcz, ta ryba tam się namyśli, to jednak chwilę trzeba czasu, więc przerzucam, piętnaście dwadzieścia minut czekam. Jeżeli nic nie ma, przerzucam znowu, bo widać, że płotka na pewno tam jest, bo delikatne brania. No i leszek weźmie, no to już widać, że, że to leszcz. No dobra, łowimy dalej. Pogoda i warunki sprzyjają. No takie dziwne branie, jakieś takie pociągnięcie. Ani to obcierka, ani co? Hmm. No nie wiem, o co chodzi. Kolejne tutaj takie dziwne branie. Ta wędka to w sumie tak se leży. Tu blisko to raczej nie spodziewam się jakichś większych sensacji. No nie, rzucamy jeszcze raz. Coś mamy, ale nie wiem czy nie. Albo mały leszcz, albo płotka, bo bardzo delikatne branie. Teraz coś też delikatnie idzie, więc chyba mamy płotkę. Chociaż nie, no trochę bije. No to będzie leszcz, ale to już nie taki duży. No, ale coś tam, coś tam, coś tam, co jakiś czas, jakieś branie, jakieś puknięcie. Szkoda, że tu bliżej nic, ale no co. Nie wszystko możemy mieć. No nie wiem, ale będzie bardzo małe. Albo płoteczka. Płoteczka? No, ale ładna płotka. Ha, na dystansie płotka. U, o, uciekła. Ujej. Ale ładna płoteczka. Jak już wzię, wzięła na taki ten, na taki dystans, to już, no, ale nie wiem, czy, czy szczupaka, czy co. Bo mam rybę ewidentnie za bok. Ale chyba szczupaka. O ja, no takiej akcji też nie miałem. Ty, no jest ryba. Ściągałem i co to jest? Za bok. Teraz to jest gruba akcja. Jestem ciekawy w ogóle, co to za ryba. Chyba szczupak. Nie, co to jest za bok? Nie mam pojęcia.
Jakaś mała. A szczupaka za bok. <laughs> Grubo. Tego to nie grali. Szczupak za bok. Ale akcja. Przy ściąganiu. Szczupak za bok. Dzień dobry. No tego to jeszcze nie grali. No taki trzydziestak może. Leci. Ech, co za gość. Mówię, ściągam raptownie. Bum! I ciągnę. Branie. Znowu wyczekane. O, no ten tu bije mocno. Może być większy niż tamte. Chociaż na początku to i tamte walczyły. No ale to zaraz się przekonamy. Ściągnę gościa i się dowiemy. Bo już wiemy, że na pewno nie, nie płotka. Kawałek mamy. Kawałek. No dawaj, dawaj. Już gościa podbieramy. Myk. I w podbieraczku. Elegancko. Idziemy zobaczyć, co to za jakiś leszcz. U, luzu nie ma. Musimy trochę luzu dać. U, ten już ład. Chyba naj... Aha, aha. Zestaw wyciągamy. Kulkę zaraz. No ładny, pięćdziesiątak. No, piękna rybeczka. Elegancko leci sobie do wody. Klun pomalutku poszedł. Płynie. No, ładnie to wygląda. O, mamy rybę. Akurat robiłem jedną wędkę. I piękne branie. Piękne branie. Znowu pewnie leszcz. Chociaż mógłby wreszcie jakiś lin się pojawić. Akurat przerzucimy na świeżo dwie wędeczki. Cisza, spokój. No ale z tego dystansu to jest ściąganie. I zwijasz, i zwijasz, i zwijasz. I godzina minęła. Ręka boli. Bo to ciężkie. Leszcz, ale mi się zawinął. Ach, już troszkę myślałem, że, że zielony. Ale jednak nie. Dobry leszcz. Dobra. Gites majonez. No. No taki czterdziestak może. Ładny. Zabawa jest, leci. O, żywy.
No i elegancko dystansik odpalił. Co jakiś czas, co jakiś rzut, tak gdzieś piętnaście minutek zestaw leży. Jest mocne branie. Brania wcześniej nie widać, obcierek żadnych nie ma. Jest to takie branie, jakby można powiedzieć, zaskoczenia, czyli nie widać, żeby tam ryba chodziła, żerowała, tylko ona po prostu gdzieś od razu leci, siach, leci, od razu atakuje, tak więc brania zdecydowane, brania mocne, brania zaskoczenia, no ale tylko na dystansie coś się dzieje. Tą drugą przerzuciłem trochę dalej, ale na razie bez efektów, a tam, tam gdzie dystans, tam nie dorzucę prawą, więc raczej spodziewam się tutaj bez brania, ale ważne, że na dystansik coś się dzieje. Czekamy dalej. Chodzi godzina dziesiąta, czyli godzina, gdzie te ryby przestają tu brać. Poczekam pół godziny. I dzisiaj nie ma słońca, więc jest jeszcze jakaś szansa, ale zobaczę do dziesiątej. Jeżeli nic się nie ruszy, to będę się pakował, bo to yy, po dziesiątej tutaj ta ryba pff, kończy działalność. A tutaj zgodnie z tradycją. Dzisiaj delikatnie, bo wczoraj coś mi żołądek bolał. Tak jak wam mówiłem chyba po tym żelu. Nie chce mi się, ale zjem, żeby może ruszyć trochę ryżu. I mam takiego jeszcze batonika proteinowego z serwatką białkową. No zobaczymy. Zjem trochę ryżu i będę myślał, jak to tam wchodzi. I branie na bliskim dystansie. Branie na bliskim dystansie, aż jestem, powiem wam, w szoku. Ale ładne branie. Ale chyba leszcz. No nie jest to duża ryba. W każdym bądź razie. No. Ale patrzcie, wreszcie bliski dystans. No, leszcz, ale ładny, złoty. I to na bliskim dystansie. No, dobrze. Wreszcie coś odpaliło. Ładny, duży, złoty leszcz. O, ładny. Piękny. Akurat se Energy Batona jadłem. No ładny, piękny. No, prawie pięćdziesiąt. Ładny. I bliski dystans. No, też tam chodzą. No leci. Ła, poszedł. Kolejna ryba. I to z tego bliższego dystansu teraz. No zobaczcie. Nie spodziewałbym się, że tam coś ruszy. Nie spodziewałbym się, że tam coś ruszy. Pewnie znowu leszcz. No zobaczcie, zobaczcie. Fajnie, fajnie, cieszę się. Naprawdę, bo teraz trochę na tą mniejszą wędkę. Chyba że teraz tu mam założone ten Haribo różowe, może bardziej na te różowe wolą. No nie wiem, ale fajnie, branko. Jest co robić. Fajnie, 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 elegancko. Pana leszcza zapewne, a ja... Dobra, podbieramy pana leszcza.
Oj, ten już taki nieduży, ale... Ale fajny złoty. Najmniejszy z... Czekajcie, tu sobie muszę ogarnąć. No, dzisiaj, z dzisiejszy najmniejszy. No ale co? Też ładny. Oj, nie wiem, czy to branie, czy uderzyłem. Uderzyłem chyba. No, czterdzieści. O, leci, bo już widzę, że się... Leci. Widzę, że już chętnie. Do pełni szczęścia brakuje lina. Do pełni szczęścia brakuje lina. Jako że tu dwa brania na ten różowy, to może ten żółty już jest nieoptymalny, bo dosyć słoneczko, a zielsko. Dosyć słońce wyszło, więc przerzucam na pomarańcz albo róż. Zobaczymy, czy na tym dystansie jeszcze te ryby są, czy już po prostu podeszły troszeczkę bliżej brzegu. Idealnie. Ale branie. Uła! Znowu bliski dystans. Piękne branie. No, ładnie rybka chodzi. No, chyba leszcz. Chyba jednak nie będzie lin. Ładnie chodzi, ładnie chodzi. Jest nadzieja, czy nie? Jest nadzieja na lina, czy jeszcze nie? Ładnie strzeliło. Ale się dzisiaj wybawię, ale się wyłowię. Bardzo fajnie. No idzie prosto, więc nie wygląda mi to na lina niestety. Niestety. Coraz bliżej celu. Leszcz, ale branie ładne. Strzelił nieźle. To bliziutki dystans. No, większy. Dlatego tak dziwnie szedł. O, mam cię. Piękny, zobaczcie. No, o, największy chyba dzisiaj. Piękny leszczor. Piękny. Leć. Poszedł. No powiem wam, że elegancko się bawię, naprawdę. Cały czas coś się dzieje, cały czas brania. Dawno tylu brań nie miałem chyba w tym roku tu. Chyba nie miałem tylu brań takich, żeby większe ryby były, nie? No nie miałem. To chyba taki jeden z najlepszych wypad z takich ilościowych brań, że tyle brań to takie ładne, piękne ryby. No mam z osiem leszczy, dziewięć tam jeszcze miałem. No powiem wam chyba, że tak. W tym roku to jest wypad, gdzie mam największą ilość brań na metodę takich większych ryb, nie jakieś płotki czy coś. No naprawdę myślałem, że dziesiąta odetnie, a tutaj bliższy dystans. Elegancko. No dobra, kończymy imprezę. Wypad mega udany. jedenasta godzina, lampa się zrobiła. Od pół godziny nie ma brania. Nie ma co czekać. Trzeba pomału uciekać.
Ale pięknie połowione. Jak na tą wodę jestem mega zadowolony. Z tego co słyszałem, inne wody gdzieś tam poprzygasały, więc od razu mój cel był tutaj. No i cel trafiony. Mówię, dwa tygodnie temu byłem, nic się nie działo, ale wtedy było tarło, więc dwa tygodnie poczekałem, przyjechałem i mega połowiłem. Tylu brań dawno nie miałem w sumie. Więc wszyscy zadowoleni, wszyscy na plus. A teraz idę się pakować, bo to było dużo. I widzimy się w następnym filmie.